O dziecku. Są utaty? Wszystko dobrze, jest kochany. Zrobił mi niespodziankę i poprosiliśmy Juana o pożyczkę. Dlaczego go niepokoicie? Ma swoje problemy. To nie problem, powinien mieć czas dla teściów. Co to za niespodzianka? Jeszcze nie wiem. Dobrze, że już ci lepiej. Zostawię was samych. Zaniosę herbatę pani Rosie i pani Juliie. Trochę mi to zajmie. Berto, tak. Nie masz pomysłu, gdzie Debora mogła ukryć te listy? Może włożyła je do jakiejś skrytki w banku? Modesto? Zmieńmy temat. Dobrze. Wiem, że to nieodpowiedni czas i miejsce, ale od dłuższego czasu chciałam Cię o coś zapytać. To nic złego dłużej nie mogę. Po tym, co przydarzyło się do Boże, pomyślałam, że jesteśmy tylko marnym pyłem, a życie jest krótkie. Co chcesz powiedzieć? Modesto. Ożenisz się ze mną? Zrelaksuj się, skarbie. Myślę, że Bóg jest sprawiedliwy i zakończy życie tej kobiety. Uwolniłyśmy się od debory. Teraz pora na Sara. Ktoś może nas usłyszeć. Nie skrzywdziłabyś muchę. Nie martw się, nie chcę rozmawiać o Deborze. Oby długo była w szpitalu. Masz rację. Lepiej porozmawiajmy o moim ślubie. Dobrze. Sklep jest tymczasowo nieczynny z powodu pozwu. Paloma okazała się świetną prawniczką i jest tania, a jej tata bardzo miłe. Pan Czabita? Tak. Zaproponował bar z bolałych na naszą imprezę, a moja była pracownica chce zaśpiewać. Zgodziłaś się? Wolałabym ekskluzywny lokal, ale tak też jest dobrze. Jesteśmy spłukani. Kiedy tylko urodzi się dziedzic, wszystko się zmieni. Mamy wziąć ślub? Modesto. Tak, ty i ja, modesto. Tak. Co tak? Tak. Potrzebujecie czegoś na gorączkę? Znaczy na upał? Wodę z lodem? Lodowatą wodę. Kostki lodu. Muszę sprawdzić, czy Juan i Sara wrócili. Teraz? Musi odetchnąć. I jak? Już usłyszę dzwony. Zestresował się, co? Z własnymi rękami zdobywam fortunę. Na mym ranczu dzielę się szczęściem. Spaceruję po górach. Połóż tutaj, obok reszty. Chcę ci pomóc, ale nie mam kontaktu z klientami. Nie wiem, co powiedzieć. Spokojnie, Pedro powinien mi pomagać. Pewnie pociesza Sara. Chociaż nie sądzę, żeby było mu smutno, bo nienawidzi Debore. Myślę, że w głębi duszy nawet Sara jej nienawidzi. A ty? Co? Jeśli masz zamiar oskarżać mnie tak jako to nawet nie zaczynaj. Nie oskarżam się. Nie musisz zaprzeczać. Bądź szczery. Tak jak ja jestem z tobą, wiem, że to trudne, ale spróbuj odpocząć. Weź prysznic, prześpi się. Wolę wrócić do szpitala i spędzić noc przy mamie. To jej nie pomoże. Opiekują się nią lekarze i pielęgniarki. W razie czego zadzwonią. Pedro ma rację, pojedziesz tam rano. A ja z tobą, jeśli chcesz. Dziękuję. Saro, źle wyglądasz. Jak twoja mama? Nie obchodzi was to. Nie udawajcie, że się o nią martwicie. Cieszycie się, że ją to spotkało. Nie atakuj nas. Chciałyśmy być uprzejme. Nie potrzebuję tego. Przepraszam, nie nasza wina, że twoja mama lubi pić. Proszę uważać na słowa. Nie chcę jej w moim domu. Proszę wyjść. Nie rozumiesz, że ja jestem panią tego domu. To wy ją zaatakowałyście. Przeżywa trudne chwile, a wy jesteście niegrzeczne. Wyjdź. Dobrze, że jesteś. Sara chce wyrzucić moją mamę. Ma wyjść. Koniec dyskusji. To my jesteśmy ofiarami. Twoja matka chciała zniszczyć naszą rodzinę. Pani Roso, przykro mi, ale muszę prosić, żeby pani wyszła. Deborah, Deborah bardzo Cię kocham, ale Twoja chciwość sprawiła, że robiłem rzeczy, o których nawet nie śniłem. Przez Ciebie nie mogłem cieszyć się rodziną. Złamałem swoje zasady, stałem się istotą godną pogardy. Ostrzegałem, że jestem najniebezpieczniejszym z Twoich wrogów. Julieta i pani Rosa nie myślą o innych. Sara źle się czuje, a one ją atakują. Po to tu jesteś. Pocieszysz ją, kiedy będzie potrzebowała. Jak na weselu Juana. Pobiegłeś do niej. Będę jej pomagał, bo to moja siostra. Nie obchodzi mnie to. Słuchaj uważnie. Nie kręć się przy Sarze. Co z tobą? Brałeś coś? Najpierw Alondra, jesteś zazdrosna, teraz ty. Nie jestem zazdrosna, niczego nie brałem. Ona ci się podoba. Zwariowałeś? Posłuchaj mnie. Nie chcę, żebyś się do niej zbliżał, ani żebyś zostawał z nią sam na sam. Rozumiemy się? Proszę usiąść, szefie. Zrobię panu herbatę, żeby zapomniał pan o tragedii pani Debora. Nie, dziękuję. To zajmie chwilę. Kawy? Nie. Dobrze, proszę mówić. Podobno rozmawiałeś z Modestem o tym, co zrobił Simon, gdy tata miał wypadek. Mnie też o tym wspomniałeś. Pamiętasz? Tak, pamiętam. Chciałabym, żebyś powiedział mi wszystko, co widziałeś. Przez wzgląd na miłość, przyjaźń i szacunek, którymi rzekomo darzyłeś mojego ojca, nie wracaj do tego. Wymaszę z pamięci to, że jestem winny jego śmierci. Wie pan, ja widziałem przewrócony samochód i wychodzącego z niego pana Simona. Co się stało później? Tego dnia miałem wysoki cukier, więc nie wiem, co tak naprawdę widziałem. Źle się czułem. Kiedyś mówiłeś o tym z przekonaniem. Już wyjaśniłem to z panem Simonem. Powiedział mi, co naprawdę się stało. Wyjaśnił, co się stało, czy przekonał cię do swojej wersji. Kochana, mogę? Tak. Wiem, jak to jest patrzeć na cierpienie kogoś bliskiego. Jestem tutaj, żeby Pani pomóc, gdyby czegoś pani potrzebowała. Dziękuję. Ostrożnie gorąca. Doceniam, że pomogłaś mojej mamie. Wierzę, że dzięki Bogu i pracy lekarzy wróci do zdrowia. Boli mnie to, co ją spotkało. Bardzo dobrze znam mamę. Wiem, że wiele osób żywi do niej urazę. Ale czuli się winna. Ay, no. No, no, Proszę to, tak nie to, mówić, to nie pani wina. Zawsze stała pani w jej obronie. Nie. Jeśli mama umrze, będzie mi przykro, że ukryłam przed nią coś ważnego. Adeno, tak? Jestem w ciąży. Kiedy rozmawiałeś z Simonem? Podczas kolacji w posiadłości. Mówiłeś, że uciekł po wyjściu z auta. Nie mówiłem tak. Nie pamiętam, co się dzieje. Błagam, powiedz, co wyznał ci Simon. Może ja pomyliłem wydarzenia? W dniu wypadku nie czułem się dobrze. Miałem zawroty głowy, wysoki cukier i byłem zdezorientowany. Jesteś pewien? Przysięgam. Nie wiem, co się dzieje, ale zapewniam, że pana brat Simon to dobry człowiek. Nie może być w ciąży. Nie może być w ciąży z Juanem. Nie zniszczy mojego małżeństwa. Czego chcesz? Porozmawiać. Idź stąd. Nie chcę rozmawiać. Wyjdź. Co jest? Puść mnie. Chcę spokojnie porozmawiać. Będę krzyczeć. Jeszcze głośniej? Juan, pomocy. Uspokój się. Pomocy. Co Cię obchodzi, czy jestem blisko Sary? Kocham ją i zależy mi na niej. Rozumiesz? Nie rozumiem. I będę przy Sarze. Pomocy. Huan. Co to? Proszę się nie ruszać, sprawdzę co się dzieje. Proszę o siebie dbać ze względu na dziecko. Powiem pani co się dzieje. Puszczaj, co z tobą? Nic nie zrobiłem. Zaczęła krzyczeć jak opętana. Co się stało? Zrobił ci coś? Chciał mnie pocałować. Naprawdę? Tak, nie muszę kłamać. Skończyłam z nim. Wciąż mnie nęka i nie chciałam mówić Juanowi. Lepiej się połóż, spróbuj odpocząć. Nie mogę, czuję się napastowana. Boję się, że wejdzie mi do łóżka. Nie byłby to pierwszy raz, co? Spaliście ze sobą, zanim zaręczyłaś się z Juanem. To kłamstwo. Twojemu bratu zaszkodził alkohol. Nadal ma urojenie. Mateo jest w terapii, od dawna nie pije. Takiego alkoholika nie da się wyleczyć. Mój brat zdrowieje. Pomaga mu jego dziewczyna, nie ty. Ma obsesję na moim punkcie, dlatego jego dziewczyna ma tak samo na imię: Mateo, wciąż mnie kocha. Życzę ci, żebyś nigdy się nie obudziła. Twoje życie nie było nic warte. Wszystko zrobiłaś źle. Wciągnęła się swoją córkę w bagno, w którym powinnaś utonąć. Obronię Sarę przed tobą, bo jestem dobrym człowiekiem. Zostaje pan na nocy z pacjentką. Jeśli nie przestaniesz jej nękać, Huan się zorientuje. Moje słowo nic nie znaczy, ale nic nie zrobiłem. Zaczęła krzyczeć. Co tu robisz? Wyjdź. Przepraszam. Nie zbliżaj się do niej. Nie utrudniaj spraw. Z firmą jest coraz gorzej. Nie dbam o firmę, ale ja tak i nie chcę problemów. Zrzekłeś się spadku, twoja sprawa. Skąd miałeś wyniki badania D na Julietę? Co robiłeś w moim pokoju? Wszedłem przypadkowo. Nie odpowiedziałeś. Wyjaśnij. Potrzebowałem ich. Chcę powtórzyć badanie TDA. Masz mnie za idiotę? Ty to powiedziałeś. Mówię prawdę. Chcę powtórzyć badanie, żeby przyznano mi opiekę nad synem. Nie wierzę ci. Ostatnio mnie to nie obchodzi. Powinieneś się stąd wyprowadzić i nigdy nie wracać. Zabierz swoją małą Julietę do Indii albo na rekolekcję i przestań żebrać o miłość. Muszę mieć pewność, że Julieta nie jest ze mną w ciąży. Przestań wszystko psuć. Wciąż sprawiałeś przykrość rodzicom, a teraz nam. Jesteś dla nas ciężarem. Wyrzuciła mnie z rezydencji, jakbym była nikim. Niepotrzebnie się tam pchasz. Sara jest cały czas z Lukasem. Nie podoba mi się to. Musisz uważać, żeby ci go nie ukradła. Lukas ma dobrą relację z siostrą. Juan też miał z nią dobrą relację, i widzisz, co się stało. Bądź ostrożna. Się już ferment. Nieprawda? Jestem jej matką. Pani kawa. Gdzie bułeczki? Musi pani uważać, żeby nie przytyć. Kocham tosty francuskie. Zjesz bułeczki? Powiedziała, że przyniesie tosty francuskie. Powiedziała, że przytyjesz. Nie znasz francuskiego. Dokąd idziesz? Wracam do domu. Idziesz ze mną? Komu to niesiesz? Pani Julietcie, źle się czuję. Co jej jest? Było jej słabo, ale już lepiej. Pokłóciłaś się z Sarą? Proszę nie pytać, bo się zestresuję i upuszczę tacę. Ostatnie pytanie. Kto znalazł nieprzytomną deborę? Pani Julieta. Co robiła w pokoju Debory? Nie umiem odpowiedzieć. Simon był wtedy w domu? Nie, wyszedł do biura. Dziękuję. Brandon powinien trzymać się swojej rzeczy u siebie. Co to? to? Ojciec widział w każdym z nas to, co najlepsze. Nie zapomnijcie, że was kocham. Przestań wszystko psuć. Wciąż sprawiałeś przykrość rodzicom, a teraz nam. Jesteś dla nas ciężarem. Mamo, tato. to. Tęsknię. Mateo zabrał dokumenty. Dziecko Juana i Sary. Nie urodzi się. Wersja polska, Kanal Plus. Tekst Kamila Młynarczyk. Czytał Artur Bochański.